Otwierając Alfa Romeo w Krakowie, byliśmy przekonani, że w październiku tego roku będziemy grawać dla Was film o nowej Stelvio w pełni elektrycznej. No ale niestety się nie udało.
Życie pisze różne scenariusze, ale marka Alfa Romeo ma swoje D N A, z którego na pewno nie będzie chciała zrezygnować.
Dementując wszystkie plotki i prostując wszystkie artykuły, które teraz znajdują się w internecie, co się dzieje z Alfą Romeo, no to tak, po pierwsze nie ma nowej Alfy Romeo Stelvio, jej premiera została przesunięta na dwudziesty dziewiąty rok z tego co, co w zasadzie dwudziesty ósmy, ale w realnie w dwudziestym dziewiątym roku mają, ma trafić do sprzedaży, ale dzieje się coś ciekawego, bo zostają samochody, które już bardzo dobrze znacie i kochacie, czyli Alfa Romeo Giulia i Alfa Romeo Stelvio, zostaną w praktycznie niezmienionych formach. Pewnie będą samochody, które będą miały limitowane edycje, tak jak na przykład ta Intensa, która stoi tutaj, za chwilę Wam o niej opowiemy, ale zmienia się coś, co może trochę kuć w serduszku.
We wstępie tego wideo powiedziałem, że Alfa Romeo jako marka ma swoje D N A. Wiadomo, że to jest benzyna, krew, wszystko to, co jest najlepsze i takie typowo włoskie. Dlatego też nowy dyrektor generalny koncernu Stellantis podjął decyzję, że auto, które mieliśmy dzisiaj prezentować, czyli nowe Stelvio w pełni elektryczne, zostaje w pewien sposób zblokowane. Chodzi tutaj między innymi o właśnie to D N A. Pan Filosa jest Włochem, który pochodzi z Włoch, wiadomo, większość swojej kariery zawodowej spędził w Ameryce. Natomiast zawsze każdy Włoch wie, że jest kilka marek, które nie mogą być zmienione. Jest to Fiat, Alfa Romeo, Ferrari, Maserati, czyli te marki, które się wywodzą stricte z Włoch. I Alfa Romeo jest właśnie tą marką, która nie może być w pewien sposób zmieniona, więc dochodzi do pełnej zmiany tego, co się szeroko pisało, czyli jak Alfa Romeo ma być e-Romeo, no gdzieś tutaj to nie gra. Kolejna rzecz, no jak widzimy, to auto, które było zaprezentowane dziesięć lat temu, <laughs> dalej cieszy oko. No i pytanie, czy
Ona ma dziesięć lat i przez następne dwa lata będzie dalej produkowana i pokuszę się o mm, pewne stwierdzenie, że Alfa Romeo Giulia będzie modelem, który jest chyba najdłużej produkowany w niezmienionej formie.
we współcz-, we współczesnej motoryzacji, tak.
Bo miało liftingi, mamy nowe światło, okej, oczywiście, ale dalej ten samochód się niczym nie zmienił sprzed dziesięciu lat, a jeszcze dwa lata później będzie praktycznie identyczny.
I tutaj to, co wiemy, to że właśnie pan Filosa, widząc projekt nowego Stelvio i nowej Giulii, podjął decyzję, że nie tylko będziemy zmieniali wersje napędowe w tym samochodzie, ale również zmianie ulegnie nowa stylistyka, która miała nawiązywać do modelu Junior, ale była jeszcze bardziej odważna, idąca w duchu tak jakby całego koncernu Stellantis. Ma być to odrębna marka, jeżeli chodzi o Alfa Romeo, ma nie podążać tymi krokami, którymi podążają marki wolumenowe w naszym koncernie. Natomiast jeżeli chodzi o to, co zostaje, to nie zostaje do pełni szczęścia to, co jest w D N A marce Alfa Romeo, ale z drugiej strony pytanie, czy nie lepiej mieć dużego, dobrego diesla dwa dwa, bo właśnie on zostaje, niż mieć na przykład to auto w wersji tylko i wyłącznie w pełni elektrycznej.
No właśnie, ale żeby sprostować jeszcze raz, jakby powtórzyć to, co Grzegorz powiedział.
Z oferty, silni-, oferty silników, w zasadzie z gamy silników i w Stelvio, i w Giulii, na dzień, przepraszam, nagrania tego filmu i publikacji, to jest końcówka października dwa tysiące dwudziestego piątego, od razu to mówimy, bo prawdopodobnie będzie się mogło coś jeszcze zmienić. Z oferty zostaje wyrzucony silnik dwulitrowy, jeżeli chodzi o silniki benzynowe, i zostaje tylko ten dobrze znany silnik dwa dwa diesel o mocy dwieście dziesięć koni mechanicznych.
dziesięć koni i wersja jeszcze sto sześćdziesiąt koni również będzie jako ta wersja słabsza, natomiast patrząc na specyfikę naszego rynku, większość aut wiemy, że będzie szła w tym miksie dwustudziesięciokonnym.
A co z napędami w takim razie?
Jeżeli chodzi o napędy, zostają napędy w tym momencie tylko i wyłącznie Q cztery, czyli te wersje czteronapędowe, na cztery koła jest napęd, dlatego że też miks sprzedażowy, jeżeli chodzi o Alfa Romeo, czy to Stelvio, czy Giulia, no to głównie sprzedajemy te samochody z napędem na cztery, bo jak ktoś już kupuje auto tego segmentu za te pieniądze, no to chce już mieć ten napęd na cztery koła. Patrząc też na moc, dlatego że umówmy się, jeżeli mówimy o mocy ponad dwustu koni, czy nawet te stusześćdziesięciokonna wersja, to jak mamy napęd tylko na tył w przypadku tych samochodów, to ten tył jest mocno zrywalny, a te auta mają służyć do jazdy przez cały rok, a nie tylko na torze w pogodę.
Tak. Dokładnie. No ale co Alfa Romeo musi zrobić, żeby ten samochód po dziesięciu latach, oczywiście, że dla fanów marki to jest samochód, który kochają i nie chcą się go pozbyć i cieszą się pewnie ci, którzy zbierali na tą Alfę Romeo przez te dziesięć lat, odkąd została wprowadzona na rynek i cieszą się, że już, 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 już mają, a tu nagle przychodzą do salonu, no nie, już no nie, nie, nie dam rady. No to, to jest dobra informacja dla nich, można sobie takie auto kupić, a tym bardziej dobra informacja dla nich, ponieważ takie auta teraz będą w tak zwanych limitowanych edycjach. I właśnie takim samochodem jest nasza Alfa Romeo w wersji Intensa, która charakteryzuje się właśnie swoją czasowością. Intensa była na rok dwa tysiące dwudziesty piąty rok, więc pewnie część z Was, która już ogląda to wideo, ogląda go w listopadzie, w grudniu, więc prawdopodobnie na rok dwudziesty szósty, skoro ta Giulia zostaje, zostanie wprowadzona nowa wersja limitowana i takimi samochodami teraz będziecie mogli, e, się uraczyć, cieszyć, dokładnie tak, nawet chociażby zobaczyć, bo to będą wersje limitowane i właśnie tu będzie takie mm, clue w tej limit-, jakby w tej marce, że kupując te ostatnie modele będziecie mieli wersje, których nigdy wcześniej na drogach nie byliście w stanie spotkać.
Cieszyć, kupować. Natomiast jeszcze tak zostawiając taki rąbek nadziei, dalej trwają w koncernie rozmowy i negocjacje na temat homologowania wersji dwa zero benzynowej na rynek europejski, dlatego że tutaj warto podkreślić, że główny problem z homologacją tego auta w wersji benzynowej jest na naszym rodzimym rynku, czyli w Europie. Na innych rynkach, na przykład na Ukrainie, gdyby tam były dalej prowadzone dealerstwa, to nie będzie problemu z tym silnikiem dwulitrowym, więc może się tak pojawić, żebyście nas nie łapali w komentarzach. Informacja na październik jest taka, że W Europie nie będzie tego silnika dwa zero, natomiast na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie eksport tego samochodu istnieje, no to mówimy, że ten silnik dwa zero benzyna oczywiście tam pozostanie i będzie dalej w ofercie marki Alfa Romeo.
No ale co to znaczy tak zwana limitowana edycja? No znaczy to, że po prostu będziemy mieli kilka elementów w tym samochodzie zupełnie zmienionym względem wersji wcześniejszych i dostępne tylko w danym okresie czasu i w danych modelach. W wersji Intensa na przykład mamy przepiękne em, felgi, które są w takim wykończeniu złotym, takim matowo-złotym kolorze, bardzo pięknie to wygląda. E, Flaga włoska na lusterku i w standardzie dostajecie aktywne zawieszenie.
Jeżeli chodzi natomiast o wnętrze takiego samochodu, to są również tylko detale, dlatego że mamy obszycie foteli w kolorze też miedzianym złotym oraz kierownica w miejscach, gdzie ją trzymamy, czyli za piętnaście trzecia, również ma takie brązowo-złote akcenty na swojej skórze.
No jeżeli ktoś z Was bardzo chce tą nową Alfę Romeo i nie chce, nie zadowoli go wcześniejsza Giulia czy, czy Stelvio, no to właśnie Alfa Romeo Junior jest takim prekursorem tej nowej Alfy Romeo, jak będzie ona wyglądała. Po pierwsze, ta Alfa Romeo wygląda zupełnie inaczej niż wcześniejsze em, Alfy Romeo typu Giulia i Stelvio, natomiast charakteryzuje ją te legendarne rysy twarzy, tak bym ją nazwał, ponieważ zawsze każda Alfa Romeo jest spersonifikowana. I każda maska właśnie ma te przepiękne rysy, te przetłoczenia na masce, które zbiegają się w Scudetto z logo właśnie Alfy Romeo, albo tak jak w wersji troszkę niższej z legendarnym Scudetto, które właśnie dokładnie jakby przypomina nam legendarne modele z lat czterdziestych, pięćdziesiątych, gdzie na każdym grillu było takie właśnie malutkie logo Alfa Romeo, naprawdę smacznie, pięknie zrobione i właśnie takie coś zostało przeniesione w współczesne czasy.
Natomiast Junior to nie tylko taki pojedynczy model, dlatego że patrząc na same napędy, mamy wersje elektryczne oraz hybrydowe, a sama hybryda również występuje w wersji Q cztery, czyli tej takiej typowej dla Alfy Romeo wersji z napędem na cztery koła. Natomiast już dziś możemy powiedzieć, że mamy wersję Speciale i Hybrida, ale w przyszłym roku marka szykuje coś specjalnego, dlatego że będzie większy, szerszy wybór, jeżeli chodzi o wersję wyposażenia. A dla osób, które szukają specjalnej oferty i najlepszej ceny, jeżeli chodzi o takiego Juniora, czy inne modele, jeżeli chodzi o Alfa Romeo, zapraszamy na naszą stronę golemo kropka p l i do skorzystania z oferty naszego dealerstwa Golemo.
No a jak chcecie zobaczyć te samochody, no to na Opolskiej dziewięć w Krakowie znajdziecie Alfa Romeo Golemo, najpiękniejszy salon w Małopolsce.